Cześć! Dzisiaj chciałam odpowiedzieć na jedno pytanie. To pytanie brzmi, czy warto przyjechać na Wyspy Kanaryjskie pracować zdalnie? I moja odpowiedź brzmi zdecydowanie tak. Jeśli masz taką możliwość, to warto. A teraz powiem Ci, dlaczego i ogólnie co myślę w tym temacie. Może zaczniemy od tego, że znam bardzo dużo osób, które przyjeżdżają właśnie na Teneryfę, pracując zdalnie i wiem, że da się to zorganizować, ale trzeba by tutaj zwrócić uwagę na jedną ważną kwestię, dostęp do internetu. Więc zanim wynajmiecie jakiś Airbnb, czy jakiś hotel, czy cokolwiek, to musicie się dowiedzieć najpierw, czy tam macie dostęp do internetu i jaki ten internet jest szybki. Najlepiej byłoby zapytać kogoś o screenshot właśnie z tego miejsca, żeby Wam po prostu poszedł, pokazał i zrobił screenshota, jak ten internet działa, no bo z internetem na Teneryfie bywa różnie. Są miejsca, gdzie ten internet działa lepiej, są miejsca, gdzie ten internet działa gorzej, są miejsca, gdzie w ogóle firmy dostarczające internet nie chcą tego internetu podłączyć, także to jest jakby taka ważna kwestia, żeby to mieć bezawaryjnie. No i drugim rozwiązaniem też byłoby to, żeby korzystać z takiego miejsca coworkingowego. Jedno właśnie znalazłam, chociaż nie wygląda ono jakoś takie wow, ale myślę, że jest dużo więcej różnych takich miejsc. No ale jedno takie, które ja przechodziłam obok niego <laughs> jakby własną nogą i je widziałam, to jest właśnie w San Eugenio na Teneryfie. I to miejsce istnieje jak najbardziej, wrzucę Wam linka i tam kosztuje miesiąc pracowania 150 euro z tego, co pisali. Ale też jak się jakby chcę zabukować, to piszę, żeby napisać do nich z zapytaniem o cenę, więc być może, no nie wiem, te ceny się zmieniają, albo można coś wynegocjować, no ale tak jakby taka cena za jeden dzień jest 20 podana na stronie internetowej, a za miesiąc 150 euro, więc wtedy nie musielibyście się martwić o internet, o to, żeby nawet mieć komputer, bo tam prawdopodobnie też można mieć dostęp do tego wszystkiego i moglibyście sobie wygodnie usiąść i właśnie mieć takie miejsce w spokoju, gdzie popracować, jeśli nie chcielibyście pracować z domu, a także moglibyście spotkać innych ludzi, oni tam organizują różne aktywności też dla wszystkich, dzięki temu można po prostu poznać jakichś innych ludzi, którzy właśnie też akurat tam pracują w danym momencie. No i ogólnie dlaczego myślę, że warto? Myślę, że dlatego, że no teraz jest taki zwłaszcza moment, kiedy firmy się zdecydowanie skłaniają do tej pracy zdalnej i są w stanie na to pozwolić. Nie wiadomo, jak to będzie dalej się rozwijać. Są takie osoby, które zawsze mogą pracować zdalnie, są takie osoby, które mogą akurat tylko teraz, więc warto zapytać u siebie w firmie, albo jak jesteście freelancerami, to nie musicie nikogo pytać. No i podjąć taką decyzję, żeby tu na jakiś czas przyjechać. Jest tutaj przyjemnie, po pracy będziecie mogli mieć kontaktu trochę z inną kulturą, pobyć na plaży, popływać w oceanie i na pewno będzie Wam dużo przyjemniej się pracowało niż siedząc w własnym mieszkaniu w Polsce. No a jakbyście chcieli wiedzieć, jak to się przedstawia finansowo, to pod spodem Wam podlinkuję też może tutaj u góry film o tym, jakie są koszty życia na Teneryfie. Możecie sobie poczytać, trochę popatrzeć. Wiadomo, będzie to trochę drożej, może jakieś 30% drożej niż mieszkanie w Polsce, podejrzewam, w zależności od tego, na jak długi okres przyjedziecie, ale być może to będzie właśnie jakaś przygoda dla Was w życiu, na którą w innych okolicznościach byście się nie zdecydowali, dlatego ja zdecydowanie zachęcam. Jest teraz bardzo dużo ludzi, którzy właśnie przyjechali pracować tutaj na Teneryfę zdalnie. Właściwie większość osób, które teraz <laughs> turystów jest na Teneryfie, powiedziałam, że to są właśnie ludzie, którzy pracują zdalnie albo na jakiś czas się właśnie tutaj przenieśli, bo im praca na to pozwala, a nie wiem, może u nich w domu jest teraz lockdown albo coś innego. Także to jest taki perfekcyjny moment teraz właściwie. Zawsze to jest dobry moment, żeby tu przyjechać, popracować zdalnie. W Teneryfie można, przynajmniej na tą chwilę, <laughs> jeśli się nic nie zmieni, iść sobie na plażę, się wychillować, że tak powiem, i no na pewno to jest dobry moment. Także zachęcam Was. No i jakbyście chcieli się tutaj dowiedzieć też więcej rzeczy, jak przygotować się do takiego wyjazdu i tak dalej, to w zależności od tego, na jak długo planujecie przyjechać, to też nagrałam o tym wcześniej filmy. Jeden filmów to jest jak zorganizować wakacje i tam będą takie rady, które przydadzą się na pewno na taki może krótszy okres, albo też jeśli planujecie przeprowadzić się na dłuższy okres na Teneryfę, to też dodałam filmy o tym, jak właśnie do tej przeprowadzki się przygotować, jak tam różne aspekty tego mogą wyglądać, także możecie sobie kliknąć, podczepię Wam pod spodem playlisty i mam nadzieję, że uda Wam się coś szalonego trochę zrobić w życiu i <laughs> przyjechać właśnie tutaj na Wyspy Kanaryjskie, zobaczyć, jakie są piękne. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że kogoś zachęciłam, żeby tutaj przyjechał. Będę bardzo wdzięczna, jeśli klikniecie mi lajka, możecie też kliknąć mi subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie.